No, witam z powrotem w świecie ufolutków. Tak, wreszcie mi dało, udało mi się rozwiązać problemy z DOSBoxem. No i mogę w końcu nagrywać U F O. Znaczy kontynuować nagrywanie. Z tego co pamiętam, e, polowaliśmy na dyski. Jeden to już padł. Tylko że wciąż e, jeszcze jeden się gdzieś tu kręci. Musimy to zrobić w miarę ostrożnie. Wicek tutaj się widzę zakradał. Oczywiście. O, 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 jest. Mam nadzieję, że Wicek nie oberwie. Tam się lepiej nie będę wychylał. Mariko. Ona może przejść tutaj i będzie strzelać z drugiego, z drugiego okna. Wicek, Wickowi mam nadzieję, że się uda podejść tutaj do góry i on będzie strzelał z tej strony, a ona będzie strzelała z drugiej. Taki jest plan. Plany mają to do siebie, że czasem nie wypalają. Tutaj posiłki. Ten podziwia widoki przez okno. Właściwie to jest ona. Gudrun. To jest takie ewidentnie żeńskie imię. No tak. Koshiyama. Prosimy do przodu. Panowie jeszcze niech sobie posiedzą. No i co on zrobi? Co on zrobi? On nie zrobił nic. Cóż za niespodzianka. Wciąż siedzi w tym samym miejscu. Nagram. I teraz powoli. No, widzę. Kroczek. Kroczek. Możesz.
Energia. Okej, nie ma ran. Zdrowie w pełni. Bardzo kiepsko strzelał. Spróbujmy teraz. Jeee! O, o. Uff. <laughs> Myślałem, że grzmotnie Wicka. Brawo, Wicek! Więc teraz zobaczymy, czy to był ostatni? Tak. No, całkiem nieźle, good. Eee, jedne, jednego żołnierza, żołnierza straciliśmy tylko. Niestety zginęło czterech cywili, ale za to sześciu uratowaliśmy. No. Już nie pamiętam, co to za misja była. Czy to U F O wylądowało, czy coś. Dosyć dawno temu nagrywałem. Ostatnio często coś o tym wspominam, że dawno nagrywałem. Bo generalnie dawno nagrywałem wszystko. Dobra, yy, wracaj. Wracaj! Nie chcę wrócić. Aha, kolejny. Malec, tak? No, spróbujmy go przechwycić. No, dawaj, dawaj, dawaj. No, dorzućcie węgla i szybciej. Ma rakiety. Znaczy... O. Ten mój samolot, myślałem, że ja uzbrajałem w lasery. Quickcraft. Nie uzbrajałem ich w lasery? Czy ja coś bredzę? Ja nie mam laserów jeszcze. Okej. Whatever. W takim razie potrzebuję amunicji. A, dwanaście. Mm. sześć dni.
Co my tu odkrywamy? Pistolet plazmowy. A mam w ogóle do... Aha, jeszcze muszę ciężki laser wy-, wynaleźć i dopiero wtedy e, działko laserowe do e, samolotów będzie. Z tym, że zdaje się, że dużo lepszym pomysłem byłoby od razu pójście w plazmę. I tak chyba zrobię, bo te, te rakiety Avalanche wcale, wcale nie są takie słabe. A laser ma dużo mniejszy zasięg. Trzeba by się dużo y, mocniej zbliżyć do takiego ufoka, żeby go zestrzelić, a wtedy on może odpowiedzieć oczywiście ogniem. Tylko bezpieczniej na odległość. Czy oni wrócili już łaskawie z tego? Nie, jeszcze nie. Czyli pewnie przepadnie mi ten rozbity ufok. Hmm. Trójka. Straciliśmy jedną osobę, tak? Dobrze. Jesteś na pokładzie. Tutaj zaczyna mi brakować yy, ubranek. O, właśnie. No, nie mam nic innego, dobrze. Znaczy niedobrze, ale nieważne. Dobra, sprzedajemy trochę śmiecia. Może akurat nie to, nie to, nie, ale te trupy. Granaty obcych mogą się przydać. Tutaj po sztuce broni na razie. Valerium też jest ważne. To tyle. No ale i tak zarabiamy na tym wszystkim ponad milion dolarów. W ogóle się zastanawiam, czy nie założyć kolejnej bazy. Dobra, tutaj na razie nic więcej. Tak, chyba założę kolejną bazę w Stanach. Najlepiej, bo tutaj tak, ta baza nam pokrywa Europę, mniej więcej kawałek Afryki. No Azja jeszcze jest, albo Stany, tylko że tak. Tutaj mamy fundusze, kto nam najwięcej płaci za ochronę, znaczy, no tak, za ochronę.
I tak, Japonia sporo, ale Stany Zjednoczone więcej, widzicie? Francja, no ale to mamy pokryte. Rosja, może nie cała Rosja, no ale Francja, Wielka Brytania, Niemcy, Hiszpan- Hiszpania, Włochy, to ich chronimy. Natomiast dobrze było, żeby Stany były za- zadowolone z nas, naszej działalności. Dlatego tak, build new base. Nie pamiętam, ile to kosztuje. Aha, osiemset tysięcy. No dobrze. I tą bazę nazwiemy Szczecin, moi drodzy. Ponieważ to jest bardzo ładne miasto. <laughs> Eee, powiedzmy, że tu. I teraz tak. Na pewno będzie nam potrzebny tutaj hangar. Na pewno będzie nam potrzebny radar. No, jakieś magazyny. I o, o, no tak. Bo mogę budować tylko obok czegoś, co już jest wybudowane. No dobra, czyli to na razie tyle. A tutaj zrobimy tak, że usunę jeden hangar, bo nie wydaje mi się, żebym potrzebował aż dwóch samolotów tutaj w tym miejscu. Więc usunę stąd hangar i wraz z samolotem. I tutaj będzie drugi samolot. Tak. Co za piękne plany. Tak będzie. Tak. Dobrze. Zapiszemy. Może sobie dopiszę nowa baza, żeby wiedzieć, o co chodzi. <laughs> Nie wiem, czemu zacząłem tak mówić. Ten jeszcze tutaj jest. Może by... Nie, nie dam rady, bo uzupełniałem paliwo. Mm, nie to. Craft Equipment. dwanaście ludzi, dwanaście granatów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Yy, coś się zgubiłem w liczeniu. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Dobra, to ty dołącz. I chyba potrzebujemy kolejne, kolejnych rekrutów.
Ach, za cztery osoby powiedzmy, dobrze. Mam nadzieję, że więcej nie stracę w kolejnej misji. To jest tak, nikt nic nie produkuje. Co mogę produkować? Strzelby laserowe. Aha, właśnie, miałem tą zbroję. Potrzebuję zbroi więcej. Jeszcze mogę ośmiu inżynierów zatrudnić, okej. Powiedzmy, że pięć sztuk potrzebuję. Jeszcze raz zapis. Czy udało mi się? Nie. Jeszcze uzupełniają paliwo. Zaraz zniknie mi to cholera. Kurde, skończcie już. No. Yes! Yes, yes, yes. Teraz zdążyć. Zdążyć przed zachodem słońca. I przed odlotem. Ura, dobra. W następnej części misja.